Gdzie ja jestem? Co to za jakaś jaskinia? Czemu ten świat jest tak dziwny? I gdzie jest reszta? O jesteście. Co to jest? Ja też nie wiem. Chyba to nowe uniwersum. Ale takie inne. Gdzie są nasze tereny? Chyba nie ma. Może to jest inny świat. Możliwe. Ale najważniejsze, że my uciekli. No. Ale przecież oni też mają mikstury. Ale tylko 3. Więc pewnie tu będzie Wietnam, Toxikstan i jeszcze ktoś. To co mamy robić? Nie wiem. Wychodzimy. Ale gdzie mamy iść? Nie wiem. Zobaczmy najpierw, co jest na zewnątrz. No. Jesteśmy w jakimś lesie. A ta jaskinia jest w jakiejś górze. To lepiej może chodźmy, bo zaraz sojusz Toxikstana może się tu pojawić. No lepiej wyjść z tej nory niż zostać. Dobra, no to gdzie idziemy? Myślę, że prosto. Ja jestem za. No więc idziemy. Nie no, trochę duży ten las. Widzę właśnie. Ale lepiej niż siedzieć w tej ciemnej jaskini. Trochę tu nudy. No wiem. Idę na pole. No okej. Ech, może w końcu ktoś tutaj przyjdzie. Daleko jeszcze. Myślę, że jeszcze jakieś 3 kilometry. Aha. Ciekawe, co będzie, jak wyjdziemy z tego lasu. Ej, co to? O, masz łuk. No widzę. Może nam się przyda. Myślę, że raczej tak. Bo mogą tu być jakieś dzikie bale. A może to właśnie jakiś dziki bal zostawił. W sumie to jest to możliwe. A co to? Po prostu wiatr. Chodź. Okej. O nie, to dzikie bale. Dawaj ty mój łuk. Nie. Łuk mój. Nie twój. Ty dać mi łuk. Spieprzają. Coś ty mówić. Zabić go. Co? Uciekać. Dać mi mój łuk. Ile jeszcze? Jeszcze trochę. Trochę, czyli ile? Ej dobra, zgubiliśmy ich. O, widzę tam wyjście. No w końcu. Ale ktoś tam jest. Czekaj, to nie dziki bal. To jakiś kraj. Taki jakiś trochę czerwony i trochę zielony. Ej, nie gadajcie. Węgry. Czechy. Nie gadaj. Tak, to ja. Co ty tu robisz? Co ja tu robię? Ja nie jestem sam. Jesteś z Brazylią. Niestety nie. Ale mam nowy skład. Chodźcie. Kim wy jesteście? Jesteśmy tu z innego uniwersum. Opowiedz mi. No okej. Ej Węgry, a jest tu Polska. Oczywiście chodźcie do naszego bunkru. Co? To tu jest bunkier. Właśnie nie wiem jakim prawem, ale jest. Co to ten bunkier? Zobaczcie sami. O, już jesteś. Patrz, kogo tu mam. Zaraz co?
Siema Polak. Co ty tutaj robisz? Przybyłem tu z innego uniwersum. I nie tylko ja. Choć i e. A wy jak się tu znaleźliście? Już mówię. Ja po wypiciu tej mikstury pojawiłem się w jakiejś baterii, z której jakoś wyszedłem. Potem ich spotkałem. Potem ukradli mi z który tam, jakiemuś Januszowi. I ja z nimi ją wypiłem, pojawiliśmy się w jaskini i przyszliśmy tu i tyle. Resztę wam później powiemy. No okej.